Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, a to jest kolejny odcinek Gunsmith Simulator w wersji Prolog. Proszę Państwa, tak jak umawialiśmy się w poprzednim odcinku, no, musimy zrobić 3 zlecenia, żeby można było na strzelnicę pojechać. No i zobaczmy, co my tutaj będziemy mieli. Dodatki do AK. No dobra, zaakceptujmy za 80 dolarków, proszę uprzejmie. Witam, wszystko o co proszę to dodanie do mojej broni kilku dodatków do dalekiego zasięgu i czegoś fajnego na krótsze odległości, ponieważ lubię też czasami sprawdzić się czasowo na krótkich dystansach. Wiem, że może to zabrzmieć dziwnie, ale zadbałem o broń i po prostu pomyślałem, że fajnie byłoby strzelać do celu z dużej odległości. Z góry dziękuję. Ty ma K47? No dobra, do zrobienia. Co my tutaj mamy? Mamy pomalować, spersonalizować, przetestować w warsztacie i oczywiście zabrać na strzelnicę. W porządku. Ogarniamy temat. Mamy rozpakować broń. Ok. Elegancko. O ty panie. Nie no, animacje są kapitalne. Dobrze. Po raz pierwszy opracowany w 1947 roku w Związku Radzieckim przez Michała Kałasznikowa. Przyjął nazwę AKM jako rok produkcji, a także słynny pseudonim Kałasznikow. Jest to gazowy karabin automatyczny z nabojem 7,62 na 39 mm. Prosta i dość tania konstrukcja jak na w pełni automatyczny karabin oraz duża wytrzymałość broni w trudnych warunkach szybko sprawiły, że stał się popularny na całym świecie jako dobry, uniwersalny karabin automatyczny. No, to rozpoczynamy nad nim pracę. O, a to gdzie nam to? Możesz pomalować broń tak, by wyglądała charakterystycznie. A, to takie rzeczy, to taka nowość jest teraz. Możesz dostosować farby przed ich nałożeniem. Zobaczmy dostępne opcje. Ok. Wybierz narzędzia z tego paska narzędzi. Dobra. Tutaj możesz wybierać spośród już utworzonych farb. No i chyba ja z tego skorzystam. We wzorach można używać więcej niż jednego koloru. No okej. Może być połysk i metaliczne właściwości farby. Nie jesteś ograniczony tylko do kilku farb. Możesz dodać lub usunąć więcej farb. No to fajnie. Wybierz jeden ze wzorów lub pełny kolor jako bazę dla nowej farby. Okej. Na większości pistoletów możesz umieścić naklejki. <laughs> Ciekawe. Możesz odtworzyć efekt zużycia, aby farba wyglądała na mniej lub bardziej zużytą. No dobra, to ja myślę, że jakby go tu można było ładnie maźnąć.
A może w ten sposób? Pomaluj broń. Możesz pomalować broń tak, by wyglądała charakterystycznie. Chociaż wiecie co? No, szczerze, ja bym jej nie tykał, nie? Ale... Czemu ty... Aha, bo to się... Dobra. No to zobaczmy, jak to będzie wyglądało. A, w ten sposób, tak? Wiecie co? Nie podoba mi się to. A tak? Dobra, niech będzie w ten sposób. Zakończ pracę. Tak, skończyłem malować. Co teraz? Potrzebujesz wymienić dodatki na broni. A, czyli to tu. Dobra. Taktyczna luneta. Aha, dobra, to idziemy do tego, do sklepu. Chwilowo porzuć. Do komputera znaczy się. No ale i do sklepu jednocześnie. Zaraz tam popatrzymy. Ciach. Sklep i teraz taktyczna luneta. Czy ja mogę... O, właśnie, karabiny. Okej. A mogę wybrać dodatki, powiedzmy, czy podzespoły, tak? Cholera, nie widzę celowniki, może to tutaj będzie. Tuleja wewnętrzna, tuleja, bla, bla. Nie, to są... To nie będzie to. O kurde. No powiem szczerze. Nie wiem, czy wy tu widzicie. Taktyczna luneta 1,6 na 24. Czy to by się tu gdzieś znajdowało? Bo tutaj to są bardziej części, tak? A tu gdzieś? O, optyka, już, okej. Czyli mamy to. Taktyczna luneta 16 na 24. To będzie ta. I kup. O jakie to drogie jest. Dobra, ale zobaczcie, nam kasa nie ubywa, nie? Czy o co to chodzi? Chwyt przedni. Zobaczmy dalej. Chwyty. Chwyt przedni, dobra. Ok. I laser. Dobra. O, po prostu, tak? Ok. I teraz rozpakujmy to całe badziewie. Potrzebujesz wymienić dodatki. No to wiem o tym. No to ciśniemy. Proszę uprzejmie. I teraz jakby to tutaj teraz ogarnąć? No. Dobra. Tu ogarniamy. I laserek też elegancko zakończ pracę.
Powiem tak, no zrobiłem to malowanie dlatego, że tu kazali, nie? Ale i tak oryginalne podobało mi się bardziej. Trzeba sprawdzić, czy broń funkcjonuje zgodnie z przeznaczeniem. A gdzie to tutaj w tym warsztacie? A, że to tu. Stanowisko do testowania. Okej, i jak ja mam to niby zrobić? Sprawdź magazynek, okej. Pociągnij zamek, aby naładować kurek. Czekajcie, kuźwa. Ty, gdzie on, kuźwa, tutaj? Bo ja nie widzę. Synu. Mechanizm ryglowy zablokowany przez dźwignię selektora ogniowego. Dobra tam. Teraz. Z kurkiem naładowanym i selektorem ustawionym na auto pociągnij za spust. No dobra. Pociągnij zamek, aby naładować kurek. Ok. Czekajcie. Osłona spustu. Gdzie się go tutaj na auto przerzuca? Dźwignia selektora ognia. Dobra. Aby zabrać broń w teren, musisz ją... Aha, włożyć. No dobra, zakończ pracę. Ok. I ciśniemy tutaj. No i co? O. Nie mogę wsiąść do samochodu i jechać na strzelnicę, bo... Właśnie. Bo jeszcze jedno zlecenie. Poszukiwany rusznikarz z umiejętnościami... O kurde, obróbki drewna. Zobaczcie, Mossberg M591 za $200. Elegancko. No dobra. Akceptuję zlecenie, no <laughs> nie ma wyjścia. Dobra. Hej, wyrosłem z tej broni i wszyscy moi znajomi mają fajne, drewniane, ręcznie robione kolby i przedramiona do swoich pistoletów i przez to moja broń wygląda fatalnie w porównaniu do nich. Więc może to jest powód, dla którego straciłem zainteresowanie strzelaniem do rzutków. Bardzo chciałbym dostać te nowe ręcznie robione części. Ok, mamy zmienić konfigurację, naprawić, zabrać na strzelnicę, opcjonalnie przetestować w warsztacie. Ale dobra, zobaczmy. Kurde, to fajne może być naprawdę. Jak już to w pełnej wersji będzie wszystko, to będzie elegancko. Patrzcie.
Rewelacja. Dobra, zmień konfigurację. Okej. Zaprojektowany w 1961 roku przez Karla Bensona Mossberg 500 ma wiele wariantów. Jest to 590A1 charakteryzujący się różnymi konstrukcjami tub magazynków. Magazynki modelu 590 są przeznaczone do otwierania od strony wylotowej, a lufy mieszczą się wokół tubusu magazynka i są utrzymywane na końcu nakrętką kołpakową. Taka ciekawostka. Dobra, klient zażyczył sobie zmianę konfiguracji tej broni, czyli rozbieramy, tak? Jak rozumiem. Tylko, że zaraz. Niektóre modele broni można modyfikować, zmieniając ich konfigurację. Długa kompozytowa z gwintowaną lufą. Okej. Krótkie drewno. Długie drewno. On by pewnie to chciał. Klient chce. Dobra, to klient chce, to mu to dajmy. Teraz musimy zdemontować broń, by dostać się do jej części. No dobrze, no proszę uprzejmie. Jak mus? To mus. Dobra. Elegancko. Aha, tylko że... Ajajaj, kuźwa. Jak ja się mogę obrócić? Oj, panie kochany. Aś pan namodził. No halo, no ja to nic nie widzę tu. O, tak chciałem. Dobra. Ciśniemy dalej. Powolutku. Bo to tam trzeba jeszcze, wiecie, coś widzieć, nie? No, panie. Okej. To może być, proszę państwa, odcinek tak, żeby... No weź się połóż. A, to jeszcze nie koniec atrakcji na tonight. To może być taki odcinek, który będzie podzielony, słuchajcie, bo tutaj no, robimy, robimy, nie? Ale tu się można trochę nakombinować.
Jedyne, co mi przeszkadza, drodzy Państwo, w tym jakby tytule, to właśnie to takie, kurde, machanie tą kamerą, bo czasami ona się dobrze układa, a czasami się tak ułoży, że sami widzieliście, że tego praktycznie nie widać. Później to trzeba jakoś tam ogarniać, nie? Kombinować z tym sterowaniem, żeby tę kamerkę nacelować, bo obiekt, który nas interesuje, który rozkładamy, to jest gdzieś tam poza wizją, nie? Trzeba tam odsuwać, znaczy oddalać, przybliżać. Dobra, na razie tyle. No ja chcę teraz wrócić tu. No czekajcie, bo to kuźwa mi tu nie pasi teraz. Kliknij, aby odłożyć. Chwyć, aby obrócić. A. Dobra. Może to kwestia po prostu przyzwyczajenia do tego. No dobrze, ale tutaj powinniśmy to zdemontować. Nie wiem, dlaczego nie mogę tego zdemontować, bo dziwne. No ale dobra. Nie będziemy się tym za bardzo przejmować. Zobaczmy, czy tu gdzieś coś jeszcze. Długie przedramię. Część długiego. Musisz zdemontować broń, by dostać się do jej części. No okej. Zamek. To rozkręcimy też. <clears throat> Czemu nie? Na czynniki pierwsze, panie, dawaj pan. A, tu już myszką nie pojadę. Ale halo, ja jeszcze nie skończyłem, synu. Czy skończyłem już? No dobra, najwyraźniej skończyłem. Frontowa muszka długa. Dawaj. Ok. To jeszcze można sobie tu klikać, tak. Kurde, dobrze. Dobrze jest. Ok. Niektóre części nie będą potrzebne w tej broni. <laughs> Ładnie, ładnie. Dobra, teraz tak, niepotrzebny. Długie przedramię, ok. I kolba. Teraz tak, usuń niepotrzebne części. Niektóre części, no to, ale jak to? Aha, usuń. Długie przedramię. Jak to teraz usunąć? Przytrzymaj, by odrzucić. A, okej. I kolba to też. Dobra. Weź kawałek drewna i uformuj z niego potrzebne części. O ty panie kochany. Gdzie to teraz się robi takie cuda? Tutaj, tak? Mossberg, stwórz.
Ale co mam, jak mam to zrobić? Podnieś zakreślacz. Okej. Zaznacz obrys. Użyj markera, aby narysować części na drewnianym bloku szablonu. Poważnie? A, dobrze, pomaga, bo ja myślałem, że już ręcznie to będzie robione, a ja mogę wyjść poza linię. <laughs> Także nie byłem dobry w kolorowankach. Oczywiście żartuję. Dobra, usuń szablon używany do dokładnego oznaczenia kształtu części. Dobra. Jasne. Włącz piłę. No fajne to. Weź drewniany klocek i wytnij zaznaczone wcześniej części. Dobrze. Teraz co, jak mam to niby? O cholera. A, wystarczy to trzymać lewy przycisk myszy. Chyba nie. Albo może. Okej, podnieś pilnik. Uformuj części za pomocą pilnika. Okej. No dobra, coś tam rzeźbimy, słuchajcie. Ej, halo. No, nie tak chciałem, no. Czekajcie, jak to tutaj obrócimy sobie. No, będzie łatwiej. Maziajem, maziajem. <laughs> No, powiem tak. Ja nie wiem, czy klient będzie zadowolony. Ale sprawdzimy. Kurde. Szczerze powiedziawszy, jak dla mnie to już byłoby... A, może tutaj jeszcze... O, okej, dobra. Teraz tego. To jeszcze pewnie trzeba będzie pomalować, coś tak czuję. No i podnieść papier ścierny. To bardziej profesjonalnie to. <laughs> Jakimś olejem będziemy to tutaj smarować, co by dobrze było, czy jak? Patrz, kurde, ale jaja.
Dobra, drewniana kolba. Zabierz gotowe części. Ok, to mamy jedno, to mamy drugie. Dobra. I co teraz? A, i wyjdź. I teraz co? A, będziemy tutaj jednak olejkiem. <laughs> Olej będzie. Proszę bardzo. Przygotuj się do nałożenia nowej warstwy lakieru. Czyli to lakierować będziemy, ok? No tak, dokładnie tutaj, żeby elegancko było. To wiadomo. Ok, i jeszcze kolba. Proszę uprzejmie. Ale wiecie co, powiem wam tak szczerze, że nie wiem, dlaczego akurat tak to robić, tak to lakierować, jakby wydobyć tutaj strukturę drewna, to wydaje mi się, że byłoby to fajniejsze, ale to co kto lubi, nie? Teraz to tak nie za bardzo to widać. Okej, odejdź od stołu. No to uciekaj. Zabezpiecz części, pokrywając je cienką warstwą oleju, czyli jednak. Dobra, bierzemy tę szmatkę i co oni by chcieli? Część długiego przedramienia. Dobra. Najpierw tylko kolba. A gdzie jest ta część długiego przedramienia? Jest. Możesz złożyć broń w całość. A, idź pan w... Wiesz gdzie. Przytrzymaj, aby wstawić. No to proszę uprzejmie. Się namęczyłem. Dobra. No panie, ja pana chciałem tego zamontować. Dobra. Okej. Aż troszkę dalej. Dobra, i tutaj jeszcze mamy... O. Dobra, i to mamy. Okej, złóżmy to. Cudo. I sru. I sru. I niech sobie czeka. Dobrze. Dobra, i na razie to tyle. No i teraz. Aha, to idzie tutaj, dobra, ale to możemy już sobie tutaj wstawić. Elegancko.
Dobra, a jeszcze śrubki. Proszę bardzo, ale weź mi się tam. Weź, dzieciaku, dzieciaku, ty. No i dobra, montaż zakończony. Aby zabrać broń w teren, musisz ją włożyć do bagażnika. No i bardzo dobrze, słuchajcie, to wkładamy broń do bagażnika. Mamy cały komplet tak naprawdę, czyli 3 zlecenia zostały wykonane i teraz moglibyśmy pojechać na strzelnicę, ale to już wykonamy sobie w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału, zostawcie łapki w górę, zostawcie suby, sekcja komentarzy należy do was, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.